Mojej chrześniaczce i wszystkim Aniom wszystkiego dobrego. Pomyślności i spełnienia wszystkich marzeń.
Wszystkim Aniom i Krzysztofom z rodziny Dębków i nie tylko życzymy wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń. No i żeby im się wszystko udawało.
I wszystkiego naj, naj, najlepszego.
Wszystkim Annom i Krzysztofom z serca życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz samych miłych gości na imieninach. Zawsze najlepsze kontakty układają mi się i z Annami, i z Krzysztofami, tym bardziej wszystkiego naj, naj, najlepszego.
Podobno są to najbardziej popularne imiona w Polsce. Imieniny Ani i Krzysztofa. Wszystkiego najlepszego. Miał mówić Tadzik, powiedziałem ja. Pozdrawiam serdecznie.